Siemano widzowie, słuchajcie, pewnie niektórzy, jak nie wszyscy z was zastanawiali się, która skrzynka na anarchii jest najlepsza, którą się najbardziej opłaca otwierać. O, pewnie anarchiczna, tutaj jest najlepszy drop. Nie, nie, epicka, epicka, mówi pan Jasio, nie, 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 epicka jest najlepsza. A więc w dzisiejszym filmie otworzę każdą skrzynkę i mam przy sobie klucze do każdej skrzynki o wartości 200 zł, czyli mam 200 zł do epickiej, 200 zł do anarchicznej, do skrzyni z petami, do skrzyni rzadkiej i do skrzyni piekielnej. Jak to będzie działać? Polecimy sobie od najtańszej do najlepszej i cały drop będę chował w shulker boxie. Tutaj będzie rzadka, piekielna, epicka, no zgodnie z kolorami będziemy robić. I żeby dodać takiego lekkiego twistu do tego filmu, będę musiał stoczyć walkę z itemami z jednej ze skrzynek, ale teraz muszę ją wybrać. Nie mogę wybrać jej potem, jak już mi dropnie, tylko teraz. Więc myślę generalnie na pierwszy rzut oka rzadka skrzynka. No co my tutaj mamy? No sety 4, 3, tu jakieś klucze mogą dropnąć, jakieś diaksy, check. No najlepszy to jest voucher na VIP-a. Tutaj bym nie pokładał dużej nadziei w tej skrzynce, raczej nie opłaca się kupować. Skrzynia z petami to może być zaskoczenie generalnie, to może być zaskoczenie. Pety, myślę, że nie często schodzą pety na rynku, to na pewno, więc pewnie będzie je ciężko sprzedać, ale myślę, że pozytywnie się tym zaskoczymy. Anarchiczna skrzynka, no klasyk. Klasyk! Tutaj sam dobry staw. I co? No i klasyczek, epicka. Tutaj pokładam w to najwięcej nadziei, najwięcej takich rzeczy niestandardowych. Jakieś księgi, Anasecik też może dropnąć. No i w piekielnej skrzynce co mamy, słuchajcie? Złote marchewki, poteczki i księga spowolnienia. No tutaj też raczej za dużych nadziei nie pokładam. Zapnij pasy, bo War Thunder to jazda bez trzymanki. W tej darmowej, wieloosobowej grze akcji nie tylko poprowadzisz czołgi, samoloty i helikoptery, ale też zanurzysz się w morskich bitwach, które sprawią, że nie będziesz mógł oderwać się od ekranu. Nieważne, czy atakujesz z powietrza, ziemi czy wody, wszystkie chwyty dozwolone. Realizm w War Thunder to inna liga. Każdy pojazd jest wzorowany na prawdziwych odpowiednikach w naszym świecie. A wybuchy? Ojojoj, koleżko, to lepiej się schowaj, bo gdy ktoś puści atomówkę, to nic po tobie nie zostanie. Żadnych pasków zdrowia. Jeden dobrze wymierzony strzał może przesądzić o zwycięstwie w ułamku sekundy. Walcz na mapach z całego świata, korzystając z najnowszych technologii wojskowych. Noktowizory, pociski kierowane, zasłony dymne, serio. W tej grze brakuje tylko latających czołgów. Ostatnio dodana aktualizacja Dance of Dragons wprowadza nową, potężną flotę. Całą linię francuskich łodzi, amerykański szturmowiec A-10 Thunderbolt 2 i bombowiec F-111. Dodatkowo BMP Puma w nowej modyfikacji oraz brytyjski system rakietowy Stormer Air Defense. Do tego doszło dziesiątki usprawnień na podstawie próśb społeczności. Więc pobierz War Thunder za darmo z linku w opisie. Wszyscy nowi gracze i ci, którzy nie grali w War Thunder od 6 miesięcy lub dłużej, otrzymają fajne bonusy, które właśnie widzisz na ekranie. Musisz się pośpieszyć, bo sezon bonusów dla amerykańskich pojazdów wkrótce się skończy.
Więc teraz tak, jak to się będzie odbywać? Otwieramy skrzynkę, ja chowam drop do shulkerów. Najpierw otworzymy wszystko, pochowamy drop i potem sobie wszystko podliczymy. A jeżeli wy, widzowie, chcecie zgarnąć dwa pakieciki bogacza na anarchię właśnie tutaj, co musicie zrobić? Łapka w górę, komentarz ze swoim nickiem i subskrypcja na kanale. Bierzecie udział, w przypiętym komentarzu macie więcej info. Także co? Zacznijmy sobie od najtańszej. Zacznijmy sobie od skrzynki rzadkiej, a więc wszystko tutaj chowam. Do rzadkiej skrzyni za 200 zł mamy 100 kluczy, więc no to jest bardzo dużo. Raczej tutaj bez animacji będziemy robić, tylko sobie będziemy nawalać po prostu. Pyk, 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 pyk. Okej, okej. Nie wiem, co z tymi shulkerami. Te shulkery są bezwartościowe, więc chyba je będę od razu do kosza wywalał. Dobra, szybko na RTP. Dobra, wszystko schowane, wracamy na spawn otwierać resztę. No nawet nie połowę otworzyłem, słuchajcie, już cały ekwipunek. Tutaj największy problem z tym będzie, bo tego jest najwięcej. Dobra, lecimy dalej. Lecimy, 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 lecimy. Okej, okej. Co my tutaj poleciało? Diamenciki, dużo setów. Trochę tego, trochę tego, trochę kilofów. No i dobra. Lecimy. 17 ostatnich kluczy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, no i słuchajcie, jest mega pech, bo nie dropnął mi żaden tak naprawdę voucher na VIPa. Dobra, wszystko posegregowane i patrzcie, jak to wygląda. Pierwszy shulker jest zapełniony mieczami i kilofami, więc tutaj dropu nam 20 mieczy. Większość jest z knockbackiem, a reszta jest 5 dwójeczek z fajerkiem, pyk, pyk, pyk. No coś tam to jest warte. 7 kilofów, 5, 3, 3. Kolejny shulker, tutaj mamy zbroję. Dropło nam 7 hełmów, bardzo dobrze, dwie klaty, dosyć mało, 6 spodenek i 6 bucików. I jeszcze 7 staków diaksów łącznie. No i tutaj trzeci shulker, jakiś tam opsik, jakieś tam serca, zmianeczki, parę fajerwerek. Pod koniec, jak już wszystko otworzę, to podsumuję, ile dolarów serwerowych będzie w itemach po otworzeniu każdej ze skrzynek, to będziecie mieli mniej więcej pogląd, która się najbardziej opłacała akurat w tym teście. Dobra, lecimy tak, 66 kluczy do piekielnej skrzynki, to jest 66 razy 3, no to prawie 200 wychodzi i lecimy z tą skrzyneczką. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oj, oj, o! Okej. Pozdro ty, pozdro ty, <laughs> każdy pisze. Pozdro królu złoty. I słuchajcie, co my tu mamy? Masę marchewek złotych, masę glowstone'u, a glowstone akurat można sprzedać. Glowstone dust. Także zobaczymy, może tutaj to się nie okaże, słuchajcie, takie głupie. Dużo potek na instant damage, jakieś strange, to wiadomo, że takie zapychacze. Dobra, ostatnie 20 skrzynek zostało. Ta skrzynka też nie prezentuje się najlepiej. 20 skrzynek.
Bardzo dużo złotych marchewek. Bardzo dużo glowstone. Tutaj blaze powder. Dobra, przerobię na blaze powder już, żeby było. Trochę netherwordzików. Trochę magma creamów. No i co, najlepsze co mi dropło to księga spowolnienia, ale też jedna, więc no dzisiaj w otwieraniu nie mam farta, to zdecydowanie. Myślę, że ta skrzynka jest jeszcze gorsza niż rzadka. Tak szczerze. Po tym odcinku chyba pogadam z chłopakami, żeby jakoś ten drop w tej skrzynce ulepszyć, czy też zmienić, bo ona jest po prostu bez sensu. No chyba że ktoś potrzebuje itemków na potki i ich nie ma na rynku, to wtedy kupić można parę, zobaczyć sobie i wytwarzać potki, to wtedy okej. Tak to nie widzę sensu. No i dobrze, epicka skrzyneczka. Tutaj liczę na giga drop, słuchajcie, to jest według mnie najlepsza skrzynka, tak ją oceniłem przed odcinku. Tutaj można się pokusić o otwieranie masowe. Sprawdźmy to. Żużel. Pierwsze 5, żużel. O, tutaj anarchiczne. Okej, jest anamieczyk, serduszka, koksiki. Jakoś to wygląda, jakoś to wygląda. To było 50 kluczy, każdy po 4 zł, czyli wychodzi idealnie 200. Okej, jest klata, jest klata i jest 8 pereł aż. To 2 po 4 mi dropły. Dobra, kolejne 5 lecimy. O nie, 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 nie! Nie! Jaka była na to szansa? Boże! Otwieranie masowe, ja pierdzielę. Ja wam przypominam, że wybrałem tą skrzynkę, że ja będę musiał jakby walczyć z tym, że to biorę i próbuję kogoś pokonać z tymi itemami, nie? Tridenty nie są wcale takie tanie ogólnie, one są chyba po 1000 albo po 2000. Kolejne 5 lecimy. Tutaj dużo pereł. Okej, prawie 2 klucze do epickiej. No tutaj też tak średnio. Też tak średnio, kurde. Okej, to będzie kill-off. Dobra, jest kill-offik, jest fajnie. Jest kill-offik, jest jakaś księga. Teraz spróbuję sobie z animacją otworzyć parę. Może tutaj lepiej odda. Totem. Nie, nie, nie. Totem nie chcemy, totem. Perły. Perły, super. Perły fajnie. Totem w sumie kosztuje koło tysiaka, więc nie jest źle. Nie jest źle. 5 serduszek, okej. Serduszka też zawsze trzymają cenę. Jedno po około 400, po 500. Mieczyk? 3 zmianki. Kurczę, zmianki. Może być, ale lepszy byłby mieczyk. Perły? No nie. Dobra, teraz 5 bez animacji. Raz, zmianki. Totem. Perły. Hełm? Spodnie. Ej, bez animacji oddaję, bez animacji oddaję. Dobra, lecimy kolejne 10. Czek na 4 koła. Okej.
Fajerwerki, serca, zmianeczki, serca, zmianeczki, refile, totem, o nie, trident i uwaga, ostatnia z animacją. O, dużo anarchicznych itemów i kurde, blisko do klaty. No generalnie tak, prawie cały anaset. Pytanie teraz jest takie, czy ten drop przebije anarchiczną skrzynkę. Tutaj do całego seta, no praktycznie wszystko mi dropło oprócz butów. To jestem z tego zadowolony. Nie jestem zadowolony natomiast z tego, że tyle tridentów dropło. No kurde, check, okej, regenka, perły fajnie. Idealna ilość koksów i refili, tak bym powiedział. Dobra, mamy drop z epickiej. Teraz lecimy skrzynię z petami. No szczerze, skrzynię z petami myślałem, że ona też może być jedna z lepszych. Okej, z tej całej skrzynki, która ma 10 petów, 5 jest takich tanich. Generalnie wydaje mi się, że ta skrzynka, no słuchajcie, najtańsza rzecz z tej skrzynki jest za 2000. Najtańsza rzecz z anarchicznej skrzynki, która jest 5 zł droższa, no to jest na pewno tańsze. Tak sobie myślę, że skrzynia z petami ma najmniejsze ryzyko, jeśli chodzi o otwieranie. W sensie, że najmniej na niej stracicie. Tak mi się wydaje. Ale dobra, otwieramy. Otwórzmy z animacją, zobaczmy, co poleci. No i Eustachy. Eustachy, Speedek 2 i podwajanie dropu z surowców i farm. Kurde, malissimo. Drugi pecik, zobaczmy, co tu poleci. Golemik. On kosztuje 5000, ten 25, ten 5000, więc patrzcie, już jesteśmy fajnie na plusie. No i niestety, Głodomorek musiał wyrównać. Lipa. On ma dobry efekt, ale jak jest połączony z jakimś eventowym petem. Oj, aniołek też tak średnio. No to jest dobry pet taki na początek, ale są o wiele lepsze, o wiele są lepsze. Biznesmenik. Biznesmenik to też jest taki średni. O, Enderman. O tak, zwiększony drop pereł w endzie i 3 dodatkowe obrażenia. To jest moc. Te pety w ogóle po śmierci nie znikają, więc jeżeli nie macie peta, to kupcie na rynku albo ze skrzynki, bo serio się opłaca go mieć. Kurde, tak blisko było na tego, pudzianka. Jeszcze 5 skrzynek. Tutaj wydaje mi się, że najbardziej odda. O, o, o. Pędzi wiatr. Pędzi wiatr też drogi pet. No niestety, drugi głodomorek. O Jezus, tutaj jak się losowanie wybrało, Boże. Pancernik. W sumie chyba każdy pet mi dropnie. Chyba każdy. O. I Endermanek, yes sir. Dwa Endermaniki. Najlepsze pety według mnie z tej skrzyni, bo największy damage.
No i 3 głodomorki. Okej. Wydaje mi się, że ta skrzynka najbardziej oddała. Właśnie, o co chodzi w tym teście w ogóle? Czemu ja to zrobiłem? Żebyście zobaczyli, którą skrzynkę najlepiej otwierać, która jest najlepsza. Stosunek ceny do otrzymanych itemów, który będzie dla was najkorzystniejszy. Dobra, anarchiczna skrzynka. 10 skrzynek za 200 da się kupić. Oczywiście da się też kupić pakiet bogacza za 200, wtedy mamy 10 ana i chyba 16 epickich, więc miejcie to też na uwadze, że pakiety lepiej, ale dobra, lecimy. No i tutaj, kurde mol. Okej. Obrażenia krytyczne, co by nie gadać. 20 tysięcy, widzowie. Dobra, lecimy drugą skrzyneczkę. Okej, unik? Unik. Unik 10 tysięcy. Też spoko. To tak jak dwie A na części zwykłe. Okej, a na spodnie? Okej. Tutaj co, oby nie zmianki. Rozszerzenie Ender Chesta. Uuu, panie. Dobra, najtańsze rozszerzenie Ender Chesta znalazłem za 38 tysięcy, więc to jest na razie no najlepszy drop zdecydowanie. Dobrze, anarchiczna skrzynka jak na razie 0 syfu. Jest, 0 syfu dalej. Anakilofik też w cenie. Też bardzo pożądany item. Bez anakilofa nie przeżyjecie tutaj. Buciki. Dobra, 4. <gasps> Elytra w animacji, oh damn. Dobra, kolejna księga uniku, też fajnie. Ej, dobry drop z tej anarchicznej. Chyba pierwszy raz w życiu mam dobry drop z anarchicznej skrzyni, serio. O, hełmik. Hełmik najdroższa część seta, 10 koła jakoś. I ostatnie dwa klucze, jakby poleciała Elka albo jakiś voucher. Kurde, prawie rozszerzenie, też spoko. Najgorszy, o, Elka w animacji, na Elka w animacji. Spodnie, dużo spodni. No najgorszy drop z tego wszystkiego to chyba spodnie właśnie. Okolice 5-6 tysięcy są spodnie. No także <laughs> tak prezentuje się dropik z Ana skrzyneczki. Wszystko już mamy podropione, także co, teraz dla mnie przyszedł czas, żeby to podliczyć cenowo. I widzimy się, jak już wszystko podliczę.
Podczas liczenia wartości piekielnej skrzynki musiałem lekko uprościć. Miałem razem 11 staków glowstone'a, więc wykopałem ich stack i właśnie z niego wydropiło mi 243 sztuki glowstone dustu, czyli 243 razy 11 równa się 2673 sztuki razy 1 dolar. No jest to wartość glowstone dustu w sprzedaży, czyli 2673 dolary. W trakcie kalkulacji wartości dropu ze skrzynki z petami przypomniało mi się, że przecież pety mają datę ważności i nawet te najtańsze, które wcześniej widzieliśmy za 2000, w moim przypadku mogą być warte nawet 5 do 10 tysięcy, a to zmienia naprawdę dużo. Zaraz powiem o tym trochę więcej.
Dobra widzowie, mam wyniki i będziecie, myślę, że w szoku. Ja też jestem trochę w szoku. I teraz tak, przejdźmy do rzadkiej skrzynki. No tutaj widzieliście sam drop, taki Taki nie najlepszy, no taki shit. Rzadkiej skrzynki, te wszystkie itemy, które mam, czyli to wszystko, te zaczarowania, te wszystkie sety, te diamenty po cenie sprzedaży na sklepu brałem i to wszystko brałem po najniższych cenach rynkowych. Pamiętajcie, te wszystkie itemki sprzedałbym za 28 500 i to taka cena najniższa, że mogłoby być więcej, ale to taka najniższa, na pewno by się to wszystko za tyle sprzedało, czy to w sklepie, czy to na rynku. Także no, rzadka skrzynka, no raczej nie kupowałbym kluczy za 200 zł z rzadkiej skrzynki. Dobra, tutaj w skrzynce piekielnej mieliśmy potki, te stręże na 3 minuty nic nie były warte, te fire resisty i speedy na 3 minuty też nie, a instant damage nie widziałem nawet na rynku, więc no nie dodałem tych potek, bo no nie ma tego przedmiotu na rynku, więc po prostu tego nie dodałem, więc tutaj policzyłem złote marchewki i złote marchewki są naprawdę drogie, z tego co pamiętam, chyba pół staka 1500 kosztowało, więc tutaj 7 staków, 21 tysięcy w samych złotych marchewkach i magma cream tutaj też zrobił dużą cenę, bo 5 magma creamów też jakoś bardzo drogo było, coś koło 4-5 tysięcy, bo to ze slimebola się robi, slimebole są bardzo drogie. No i piekielna skrzynka wyszła 39 073 dolary, więc też nawet nieźle, ale to nie jest, wiecie, to nie były, to były dwie najniższe wartości, tak? Spodziewałem się tego akurat, nie? Myślałem, że piekielna będzie trochę mniej warta niż rzadka, ale dobra. Przejdźmy do epickiej skrzynki. Tutaj dropik już taki okej. Wliczyłem też cenę czeku, wszystko zostało liczone i słuchajcie, te tridenty okazuje się, że kosztują po 2200 za sztukę, więc to nawet nie jest taki zły drop. Serduszka po 400, perełki tam po chyba 700, także ładnie. Tutaj części seta po 6-7 tysięcy były, więc ładnie naprawdę. I finalnie wyszło z epickiej 119 950 dolarów, więc prawie 120 koła. Teraz słuchajcie, największe zaskoczenie. Skrzynia petów. No kurde, nie wydaje się to w ogóle drogie, nie? Ale jak popatrzyłem cenę petów, które kończą się w tym samym czasie mniej więcej co moje, tam plus minus tam brałem 5 dni, to słuchajcie, wyszło mi 276 tysięcy dolarów. Już mogę wam powiedzieć, że to jest przynajmniej z cen na rynku najlepsza skrzynka, jaka jest. Endermanek. Patrzcie, pierwsza strona od najniższych nie ma, druga strona jest. Ten wygasa za 5 dni. Ten wygasa 23 września. O, i tutaj mamy Endermanka, który wygasa mniej więcej za miesiąc. 35 tysięcy. Ja takich Endermanków mam dwa, więc już to mi zrobiło 70 tysięcy dolarów ceny. Dobra, potem co mamy? Biznesmenik. Tu jest biznesmenik, który wygasza za kilka dni, za 2 dni. Tutaj biznesmenik też zaraz wygasa, też zaraz. O nie, ten jest miesiąc. On 26 tysięcy. Ja dropnąłem takie dwa, więc już mam 52 tysiące z tych dwóch biznesmeników, nie? Tutaj pędzi wiatr. Ten wygasa za miesiąc 25 tysięcy.
Ale tu mi wygasza 23 września, no i tu jest też 23 września wystawiony 31,5 tysiąca. Więc ta skrzynka jest, wydaje mi się, najbardziej opłacalna. Tak samo, kurczę, Głodomorek, no. Też Głodomorek był najtańszym petem, przynajmniej tak myślałem, za 3000, ale wygasza za 2 dni. Tutaj za kilka dni też. No i tutaj dopiero po miesiącu wygasają, no i to po 5000. No wiadomo, że nie jest to super ekstra, ale nawet najgorszy drop daje wam 5000, no to to jest mocne. No i tak sumując, wtedy kiedy to liczyłem, no to liczyłem to z godzinę temu, no to 276 tysięcy dolarów mi wyszło, więc mocne, naprawdę mocne.
Okazuje się, że zapomniałem podsumować dropu z anarchicznej skrzyni, więc tak realnie to najważniejszą informacją jest wartość dropu, czyli 133 tysiące dolców.
No i co, oczywiście ja mogę skorzystać teraz tylko z tych itemków z epickiej skrzynki, czyli no to. <laughs> I mogę sobie jeszcze coś sprzedać. I z tymi itemkami za tak naprawdę za 200, no będę musiał teraz kogoś pokonać. 2 koksy, 38 refów, jeszcze sobie coś tutaj posprzedaję, parę totemików sobie posprzedaję.
Wystawiłem 3 totemy po 500 dolców za każdy, a tridenty sprzedały się po 1300. O dziwo nie są takie tanie. Następnie udało mi się wydropić 30% na mieczu, a 16 pereł wystawiłem za 12 tysięcy. Dodatkowo sprzedałem kilka razy 10 sztuk serc za 4000, a za zarobione pieniądze kupiłem anarchiczne buty, uzupełniając seta. Za resztę sprawiłem sobie peta Endermanka na 5 dni, a to wszystko dokończyłem zakupem dwóch zapasowych diamentowych setów z podstawowymi enchantami oraz uzupełniłem ekwipunek kilkoma potkami na siłę, speeda i niewidzialność oraz wiaderkiem z wodą. Teraz nadszedł czas na bitkę.
O panie o! Okej, tu jest jakieś dwóch typeczków. Ścinają drewno chłopaki? Dobra, piję potę. Piję poty, potuję się. Invisibility. Dobra, Piotrze, to jest twój moment, to jest twój właśnie moment. Jezu, oni nic nie widzą? Jezu, ja jestem kurde drewnem. Dobra, jest. O, dobra, wbijam. Dobra, dobra, bieli. Jest. Dobra, jest pierwszy sypnął. Ej, miał potkę na Fire Resista nawet. Dobra, i wylecę jak z procy, bang. Halo. Gdzie ten drugi? Gdzie ten drugi? Tutaj jeszcze był jakiś ziomek. Ale chłopaki tylko diamentowe i ty mieli to. To raczej luz.
Dokupiłem 4 koksy i w końcu kogoś znalazłem.
O, tutaj trapy są chyba. Tutaj są chyba trapy. Dobra, wypiję sobie Strange'a i wypiję sobie Speeda. Ja sobie zjem już koksa, żeby mieć rezistkę.
No chodź, no chodź, no chodź. Ja sobie tutaj rozkopię, spokojnie. Gdzie się śpieszysz, gościu? Okej. Już tutaj zrobiłem, proszę bardzo. A, siebie wrzucają, co za matoły. Zostanie w trapie, zostanie w trapie jest ban, zostanie w trapie jest ban.
No i tutaj wydarzyła się trochę dziwna sytuacja, ponieważ byłem skołowany tym wszystkim, co się wydarzyło. Otóż na początku myślałem, że gościu specjalnie wszedł do trapa i zaczął tam stać i altować, co uniemożliwiało mi ucieczkę. Ale okazało się, że ja albo jego koleżka go tam wrzucił i no nie mógł też stamtąd wyjść, więc trap był całkowicie legalny. No i tak to jest, jak się ma dwie lewe ręce, jest się administratorem tego serwera. No i ze swojego własnego serwera nie umiem uciec z trapów, no szkurw.
No ale dobra widzowie, no co, zostałem zabity, nie będę płakał, nie będę sobie wracał po te itemki. Tyle, to byłby koniec odcinka. Skrzynia petów oddaję, najbardziej na to wychodzi. I co, widzimy się w następnym filmie. No i klasycznie organizuję konkurs na 2 pakiety bogacza. Co trzeba zrobić? Like, sub i komentarz ze swoim nickiem.